Halo, halo, jesteśmy już na serwerze oczywiście, no tak jak mówiłem. Zjadłem, udostępniłem filmik. Elo, elo. No i co, i lecimy. Chcemy do wszystkich serwera Tepo i będzie walczyć nauki XD. No i następny evencik jakiś tam szykują chłopaki, w ogóle muszę się przyzwyczaić do myszki. Oj, sorry. Ogólnie co wam chcę powiedzieć, no i co? Łażę, zbieram, nie? Lecę na kulę. Parę słów ode mnie. Będę włączy. No, bo wszystko spoko, tylko komputer mi się jebie, naprawdę. Więc mam nadzieję, że Camtasia też tego tak bardzo nie spierdoli. Bo na razie nie mam innego programu, ale to sobie ogarnę. Jak widać, bazy są właśnie tylko dlatego, że jest już drugi dzień wipe'a, jest sobota, więc mam około 2 dni w plecy. Można powiedzieć, że już zaraz trzeci. W ogóle ja mam kit. Kit start mam, więc on mi zawsze pomoże, żeby dobiec gdzieś, tak? Niby głupi kit start, ale gdzieś tam bazę coś tam wybuduję. Co do Hurtwina, no nie wiem, nie rozmawiałem z Teo. Wiem, że się skończył, że ja go prosiłem, żeby to nie było tak, że będzie kontynuował to z Wektorem, więc no, zamknięta sprawa. No i co? Macie muzyczkę w tle, jak coś to tam, nie wiem, czy za cicho, czy za głośno. Wstępnie, jak widzimy się, jak się wybuduje, nie wiem, postaram się uzbierać na jakiś plecak, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko, w ogóle kogo spotkam i ciekaw jestem, jak pójdzie łajpik. No to co, lecimy z tematem. A, kumpel! Bo pamiętaj, łapka w górę się należy, nie? I subik.
Czy mi się wydaje, czy Śnieżny zresetował rola? Jak tak, to trochę chujnia, bo właśnie mogłem go wpisać i później jeszcze raz wpisać. Ajajaj. Trochę zjebałem. Kurwa, muszę się chować, ktoś mi goni. Dobra, tu ogólnie się wybuduje. Dawaj to z kamienia, no szybko. Szybko, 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 szybko. Na razie byle jak, ja ogólnie budowlańcem nie jestem, więc kurwa to co ja tu wyrzeźbię, to będzie chuj, a nie baza. Kto mi pod bazą łazi? Halo? O, zajebiście, pomyślał, kurde. Bo dał skrzyneczkę, gdzie mogę odłożyć pierdoły. I za to go lubię mocno. I tam spamią i spamią, ale dobra, nie będziemy się przejmować zbytnio, nie? Jak już dotarliśmy na miejsce, w którym chcę się wybudować, czyli na kuli tak dokładnie. I jak idzie?
Kamień, szanuj kamień przede wszystkim i zrób kurde deski. Deski, deski, deski. Robimy sobie deseczki i zrobimy sobie drzwi, bo ogólnie to będzie taka mini odrodzeniówka, póki te dziki, nie no dziki co jak, dziki jak dziki, ale kurde muszą mi tu łazić, wkurza to. Dobra, jebniem tak, jebniem drzwi. Coś tu mam? Nie mam nic. Ogólnie pomysł jest taki, żeby zrobić ognisko. A, mam ognisko. Owrągi nawet mam. <laughs> Ha, ha. Sztos. Węgiel mam. Dobra, to ognisko stawiamy sobie tutaj. Halo, proszę się postawić. Dziękuję bardzo. No i co? I przepalamy, bo trzeba zrobić drabinę. Wyjście górą poproszę na pewno. Będzie wygodniej, to sobie roztakuję troszkę. Stejki mam, ale szkoda mi kurde zjeść teraz. No i co? I napiszcie mi w komentarzu, jakie odcinki chcecie, nie? Pół godziny, bo to pewnie, nie wiem, przyspieszyłem do 3 minut, <laughs> albo nie wiem do ilu. Zobacz. O, szybkie przypalanie jest zajebiście, tylko szkoda, że teraz chujowy piecyk jest. Ale na drabinkę mnie stać, więc jest luźk. No i co, na piec hutniczy trzeba zbierać. Co nie stać mnie? Nie, ja nie mogę. Dawno się nie grało, to się nie pamięta, nie? Dobra, mniejsza o to. Zrobi się inne wyjście. Jaki frajer napisał Big XD? Czy chuj wie, jak to napisał? Nie wiem, o co chodzi nawet. Może wy wiecie, wy tu dłużej gracie. No co tam? <laughs> Kurde, szam. Ajajaj, dobra. Ognisko mamy, niesławka spadła, to teraz pokazuję wam, jak wygląda kit SVIP z youtubera, którego mam. Kit SVIP. Więc dostałem kurtkę, dostałem spodnie. Ogólnie bardzo zajebiste uproszczenie, jeśli o mnie chodzi. Teraz dostałem wąsy, kurde, ale... Wow, w ogóle na 5 maszyn, nie, na jedną maszynę mam, wow, zajebiście, dziękuję bardzo. I mam na ten, jak to się nazywa? Cheatowanie będzie karane banem. Zajebiście, mordo. Kurde, 200, na piec hutniczy mam. Mam 5 ammo do snajperki, którą bardzo uwielbiam jak zwykle. Łuk myśliwski, kurde, pompę. Trochę drogi, pewnie jest ten SVIP, nie wiem nawet.
Silent, calm before the storm. Gold and diamond, jewels behind the throne. Into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars. All that we said, all that we are, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria. Stone and feather, move outside your head. Now or never, strong in every step. Give me a sign, hitting the mark. Take to the sky, chasing the stars. Open your eyes, watching afar, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through? In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?